Siema, mówi Gabriel. Właśnie jesteśmy na rynku we Wrocławiu. Zobaczcie, budynek 9-11. Z Tomkiem jesteśmy.
Hej, witamy.
Witamy, witamy. Dajmy na tle tej budowli.
Witamy wszystkich.
Zobaczcie kościół. Budowla gotycka, teraz mówią neogotycka. Ale zobaczcie, że jest nieproporcjonalna. Powinno być wysokość katedry Notre Dame, kościoła Mariackiego w Gdańsku. Połowa budynku, połowa wysokości zajmuje dach. Nie?
I zaraz zobaczymy z drugiej strony, jak z tamtego rogu będziemy obserwować
Tak. Stań może na tle, czekaj, no.
wrocławski ratusz, który no ewidentnie jest zatopiony co najmniej 6 metrów, to jest taka moja kalkulacja. Miałem przyjemność pracować kiedyś tutaj na instalacjach kanalizacyjnych, które
Poczekaj, to jest ratusz czy kościół to?
to jest rynek, znaczy to jest ratusz.
Ratusz? Ale to wygląda podobnie, jak kościoły podobnie, nie? To taki sam styl.
Wiesz co, jeżeli musimy wszystko zakwestionować, to ja bym szczerze powiedział, od samego początku kwestionujmy wszystko.
Bo te budowle mówią przed resetem, przed potopem przykład XIX czy wcześniej końca XVII wieku. To nie były, że kościoły tutaj ten, te budynki miały bardzo wiele funkcji. Użytkowy był ten, jakaś kaplica była, kościół też, tam się zbierali, Rada Miasta może się zbierała, wiesz.
Ja się tylko zastanawiam
Biblioteka była jakaś, wiesz, szkoła nawet może, ktoś tam może mieszkał nawet, wiesz.
możliwe, ale do jakiego momentu trzeba było się cofnąć w tym zakłamaniu, żeby coś wystartowało od zera.
No to zobaczmy, o tu kamienica ciekawa jest, może podejdziemy bliżej.
O, 903 rok, uwaga, jest tutaj w Wrocławiu taka masa tabliczek Standwasser 903 rok i to był Wrocław z moich informacji zalany w 903 roku.
Zobaczmy. Ale
Czy te numery mają tutaj coś ze sobą wspólnego?
podejdziemy bliżej może, wiesz.
Nie wiadomo, ale jednak okultyzm i ten numerologia jakoś gdzieś wszędzie funkcjonuje dziwnie w tych elewacjach.
Dawaj.
No oczywiście pewnie każdy podróżnik, przewodnik ma jakieś wytłumaczenie.
Ja powiem, że to jest antyczny styl.
Jest jakiś...
Może to jest formy odlane, ale wcześniej wspomniałeś, że ten budynek pewnie zbudowany jest,
Po zalaniu, bo w 903 roku było zalanie, jakieś potężne.
czyli fundamenty tego budynku to był wcześniejszy budynek.
Najprawdopodobniej, ale trzeba wszystko kwestionować.
Tak.
Tylko do jakiego punktu można dojść, gdzie już nie da się cofnąć.
Dawaj jeszcze oddam od dołu.
I cięcie zrobimy, pokażemy, podejdziemy pod ratusz, nie?
Pod ratusz z drugiej strony na dach zobaczyć, żeby zobaczyć, gdzie miał sens architekt taki walić dach potężny, który w zasadzie połowę wysokości budynku zajmuje.
Tak, tak. Tak.
A gdzie miał architekt głowę na karku, kiedy
Mhm.
rozszyfrowywał geometrię boską, która ma swoje wymiary i ona jest opisana w sieci, można bardzo sprawdzić.
Czekaj, bo to nagrywam na spontanie. Tomek, czy się przedstawiłeś?
Przedstawiłem się, Tomek z Wrocławia.
Tomek, na live'ie byłeś kilka razy u mnie.
Tomek z Wrocławia i kilka razy byłem u Ciebie na live'ie.
Tak. Z Peterem fajną polemikę miałeś.
Wszystkie takie nurty nowe, które się pojawiają i się łączą, zawsze wypadkowe dają.
Mhm.
Na tyle, ile zawsze jest możliwość łączenia i wymiany informacji, to to jest jedyna, najlepsza, najważniejsza chwila, kiedy dwie idee się łączą, tak?
Dokładnie.
Twoja idea z moją ideą, tak?
Tak, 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 tak.
To jest łączenie idei, to jest takie tworzenie jakby, to jest taka kreacja, tak?
A słuchajcie, za jakąś, nie wiem, godzinkę, może pół godzinki.
Teraz jeżeli my jesteśmy teraz w kreacji, czyli jesteśmy elementem stworzenia, czyli stwarzamy. My w tym momencie, nie wiem czy wiesz, że to co się nakręca, to teraz coś stwarzamy. To ja się pytam, jeżeli my teraz coś stwarzamy, to my jesteśmy stwórcami?
Jasne. Słuchaj, Tomek, powiem tylko, słuchajcie, teraz nagrywamy ten materiał, potem będzie oczywiście, nie, jak do domu, jak do domu przyjadę, ale za jakąś godzinkę robimy live, a może coś innego, pomyślimy, że na pół godzinki live zrobimy. Live pod tytułem co to jest rozum? Ja dzisiaj wpadłem na pomysł, że rozum to jest sztuczna inteligencja. I to działa jak kwantowy komputer. To można zrobić, wiesz, kwantowy komputer, ktoś to operuje jakieś cywilizacje na wyższym poziomie, mogą nami sterować. A jeśli się od rozumu odłączymy, to będziemy wszystko czuli sercem, wtedy kontroli nie będą mieli.
I nie ma oni, tylko jest jeden, który myśli raz tu, myśli raz tu. I tak na zmianę oczywiście, ale serce nie sługa i jeżeli ktoś się zakocha, to żeby skały srały, to i tak pójdzie w swoją stronę.
Jasne, jasne. To jeszcze pokażę rynek z tego miasta i robimy cięcie i podchodzimy pod ratusz. Tak.
Pokaż mi zakochanego, <laughs> który myśli racjonalnie.
Jasne. Jasne. Dokładnie. Pauza.
Zobaczcie, przed ratuszem jesteśmy. Ja przepraszam, pomyliłem się, powiedziałem, że to jakiś kościół jest. Ale te budynki przedpotopowe podobne są. I wcześniej, to nie, tak, wcześniej, słuchajcie, całe miasta wyglądać mogły, a zostały pojedyncze budynki na przykład. Mogli wyburzać cały czas, nie?
Jeżeli trzeba kwestionować wszystko, to trzeba wszystko kwestionować i do którego momentu
Wiesz, jasne, jasne, jasne. Tu zobaczcie, że teraz kamienice może są w innym stylu, takie, ale tu stare pewnie wyglądały, w podobnym stylu były budowane. Zobaczmy z bliska i o dachu powiemy jeszcze. Zobaczcie, wieża ratuszowa. Dobra, Ratusz. O, dzwonią teraz.
to na nas, żeby nie filmować.
Nie filmujemy cały czas.
<laughs> Zakaz filmowania. Proszę nie dzwonić.
Zobaczcie, jakie tutaj, kurde.
Wiesz co, tam się narobili, okej, w porządku, ale chodź zobacz tutaj. Teraz tutaj.
Jakie, no, o.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, chodź tutaj, podejdź tutaj.
Jasne. To jest bardzo ciekawe, o.
Tutaj projektant projektował ten budynek, tak projektował, projektował, a Holender. I to mi mówi archeolog, że ten budynek, on tak wrósł w ziemię, bo tak się tu handel zbiegał, przyjeżdżały wozy, konie srały i tam coś spadało z wozu, bo tu był handel, bo tu była nożownicza, rzeźnicza i tak dalej.
Tak. I warstwa kulturowa pojawiła się, więc nie było sprzątających służb.
Tak. Tak, tak, tak.
Ktoś srał, ktoś jakieś liści na butach piachu naniósł, nie?
I teraz uwaga, teraz zagadka, czy ten właściciel tego budynku nie zagonił służby do oprzątania, żeby mu okno tak gówno nie wcięło?
Jasne, jasne.
<laughs> Bo jeżeli zapomniał, to znaczy, że to musiało się albo szybko stać, ale nie przez setki lat.
Tak. Ale przecież z okien wylewali nieczystości też przecież było.
No tak, no ale jeżeli ja już projektuję taki budynek z takim dużym oknem, go,
Jasne. Tu koń by tu nasrał i by spłynęło, wiesz, tutaj, no i ten.
no tak, ale jeżeli ja biorę grubą kasę za inwestycje, to ja muszę mieć odpowiedzi na te pytania. Nikt nie projektuje, rozumiesz, tak, żeby zasrać się dookoła.
Mówiłeś tutaj, prace budowlane prowadziłeś tutaj.
A im wcześniej kiedyś, tak, prowadziłem tu prace budowlane i dokopaliśmy się tutaj na
Na jakiej głębokości?
głębokości 6 metrów, ale tutaj na głębokości 4 metrów, naprzeciwko piwnicy Świdnickiej.
Tak. Która piwnica? Gdzie to jest?
To jest piwnica Świdnicka.
Pokaż, gdzie to jest? O to tutaj?
Złote, piękne litery. Tak, poczekaj.
No widać jakoś takie, jakieś dziwnie jakieś, nie? Małe jakieś, nie?
No, ale poczekaj, poczekaj.
No.
To ci odpowiem. O, tutaj jest nawet.
Podejdziemy może ten z dalszej odległości, nie?
Wczujmy się w króla.
Piękne, piękne ornamenty, zobaczcie.
Wczujmy się w króla, który sobie buduje taką chatę, no nie?
Tak.
Wczujmy się w króla.
Zobaczcie, antyczny styl, posągi.
No, narobili się, no jedny.
Jasne, teraz nie budują tak, nie?
No.
Nie, nie, teraz się nie opłaca.
Nie. Wcześniej opłacało się, nie?
Kiedyś się opłacało, teraz się nie opłaca, tak? Jakby koncentracja pieniędzy nie studiowała na chwilę.
I mówisz, na ile, co tu znaleźliście na 4 metrach?
Tu na 4 metrach, tu jest w tym miejscu sklepienie.
Sklepienie?
Tu jest sklepienie jakiegoś korytarza, o którym wiedziałem tylko tyle, że łączy się z budynkiem dzisiejszego Santandera, ale tego
Zakrystia, jak kościoły budują, takie było mniejsze, może też było inne, połączone było z tym, nie? To jest zakopane, może ile na ile to zakopane jest, ciekawy jestem.
możliwe, że też jakby to wszystko odkryć na 6 metrów, może jest jakaś infrastruktura tam pod spodem, która oddaje te budynki w tych 6 metrach.
No to pomieszczenie, ale te pomieszczenie też może mieć głęboko 4 metry, wysoko albo nawet 6, wiesz.
No jeżeli wszystko maskują, to na pewno to też maskują. Tu nawet nie mam śladu po tym, że tu jakieś sklepienie było.
Mhm. Dach zobaczmy, jak to wygląda. Czy...
Chodźmy z tamtego rogu.
Jasne, i zaraz idziemy.
Z tamtego rogu.